Witaj, zastanawiałeś się kiedyś, jak sprawnie i szybko zarobić w internecie, a dokładniej na swoim smartfonie, poświęcając 10 minut swojego czasu dziennie? Aplikacja CashPirate właśnie do tego służy. Oczywiście nie zarobimy tutaj od razu ogromnej sumy pieniędzy, lecz na start wystarczy na różnego typu drobne wydatki na Steamie, na przykład skiny do CS Global Offensive czy na Riot Pointsy do League of Legends. Wystarczy pobrać aplikację na swój telefon, utworzyć konto z kodem podanym w opisie filmu i zacząć zarabiać. Zastanawiasz się pewnie, w jaki sposób. Już mówię. Wystarczy zainstalować aplikację, która jest opłacana przez twórcę. Otworzyć ją i to tyle. Dostaniesz za to coś około 90 punktów. Jest tych aplikacji całkiem sporo, a 1000 punktów to już $1. Możecie również zapraszać swoich kolegów, rodzinę, kogo tylko chcecie. A jeżeli zarejestrują się z Twojego kodu, to dostajesz 10% od ich zarobków. Nikt tutaj nie traci, tylko zyskujecie. Dlatego proszę Cię, żebyś zarejestrował się na sam początek z mojego kodu polecającego. Dzięki niemu dostaniesz 500 punktów gratisowych, a jest to aż pół dolara. Działa to tak. Ściągniesz aplikację za 70 punktów, to dostajesz dzięki mojemu kodu polecającego dodatkowe 30 punktów. Czyli nie dostajesz od razu 500, tylko z każdą aplikacją są one dodawane. Wypłatę dostajemy na swojego PayPala. To działa. Na dowód mogę umieścić w opisie dowód wpłaty. Wypłaty zaczynają się od 2,5 dolara, 5 dolarów, 10 dolarów, kto ile chce. Dzięki za oglądnięcie i pozdrawiam.